Dobra, lecimy jeszcze raz. Yy... Co szybsze, co szybsze, piącha czy klamka? Yy, nagranie z moim bratem jest na kanale, ale tutaj stwierdziliśmy na powtórkę, bo to fajny temat.
Fajny temat.
Tak, także, yy, także lecimy. Jest jakaś sytuacja, łobuz się, yy, się zaczyna spruwać, daje sygnały jakieś takie, żeby sobie ten, yy, że jednak dobyć broń, czyli jest jakaś napaść fizyczna, yy, wyciągnął niebezpieczne narzędzie czy coś, on zaczyna sięgać po broń, a ja po prostu tam uderzam. To może być taka sytuacja, albo po prostu mamy dyskusję, robi się ciekawie, funkcjonariusz nie zachował e, procedur bezpieczeństwa, czyli nie zwiększył dystansu, nie stworzył bariery, tak, nie wystawił tej ręki, ale proszę, proszę się zatrzymać, proszę nie podchodzić i tak dalej, i tak dalej. Nie zadbał o okoliczności, tylko wpadł ten, jak ja to mówię, małpi rozum e, i zaczęło się, zaczęło się tutaj ten, kto jest lepszy, a tu coś i, i, i tak, czyli nie to, co powinien robić, tak?
Zaczął słuchać.
I co się wtedy, co się wtedy wydarzy? Co tam, piesku? Co dzisiaj?
No co jest?
Co?
Co jest?
Ładnie szczekamy?
Cofnij się, cofnij się, cofnij się.
Jakie kurwa cofnij się?
Cofnij się, łapy. Uff.
Tak?
Szczerze, nie widziałem tego ciosu. Nie widziałem. Chociaż mam dobrze tutaj kask postawiony, to nie widziałem.
zero przecinek dwie sekundy, zwłaszcza że ten cios był taki, no nawet nie na pół gwizdka, szczerze mówiąc, bo ja <laughs> walczyłem zawodowo, walczyłem niezawodowo, robiłem ten test z bratem, gdzie to ja byłem bity. Naprawdę, jak ktoś jest nieprzygotowany, jest zaskoczony, wystarczy lekkie pyknięcie, ta, ten łeb lata, kurde, jak grzechotka. Dlatego jak będziecie robić ten test, to osoba, która będzie was uderzać, niech się nie napala, bo można sobie zrobić dużą krzywdę pomimo kasku i pomimo rękawicy, tak? Tu było tylko takie, z tego takie trafienie, to będzie widać na nagraniu, nie było bardzo mocne, ale on jest zaskoczony, dlatego najważniejsza lekcja z tego, nie dać się zaskoczyć. Ale do tego musi być odpowiednia procedura, tutaj widać, <laughs> jak dobre jest szkolenie. Zaczął czego nie, ale nie, tu proszę, dystans i tak dalej. Ja zapomniał, że mieliśmy nagrać tą, tą ten, później się skorygował, tak?
No to może nawet nad, rę- nad ręką przejść, tak?
Ta, ale już jest inaczej, już daję trochę więcej czasu, bo, bo stąd...
Już powinno być nie dotykać, tylko do, do odepchnięcia i tyle.
Tak, bo ręka nie jest po to, żeby ona leżała tutaj i, i, i ja mam się przepychać. Nie, to jest taka moja czujka. Czyli jeśli on do czujki podchodzi, ja odchodzę do tyłu. Jeśli on podszedł za szybko i dotknął czujki, to czujka mnie odstawia do tyłu, każe mi odejść. To jest mój wąs, to nie jest miernik dystansu, że taki ma być dystans, bo zasięg ręki to nie jest dystans, jaki chcę. Tak? Chcę być dalej niż zasięg ręki, więc jak mam, zagapiłem się z zasięg ręki, ja nawet nie muszę oceniać świadomie dystansu, tylko po prostu dotknął mnie, idzie na mnie, dotknął mnie, coś tam, hej!
Zostań na miejscu, nie ruszaj się. Ja tej ręki używam nie do tego, żeby go odpychać od siebie, co często widzimy, czy nawet jak już się stawia tą barierę, to jest tak, że hej, ale nie ruszaj się, nie, zostań, tak?
To się robi to.
Nie. Ona, ja mam odchodzić od niego. Podchodzi do mnie, przepycha się, hej, ale zostań, nie ruszaj się, na ziemię, tak? Na ziemię, bo będę musiał użyć siły. Czy czegoś tam, tak? Tego czy tamtego tu już nie było w kadrze, zasymulowałem wyciągnięcie broni. E, więc to jest taki nasz, e, nasz wąs, tak? Także widzimy, już tam poszło, kolejnych uderzeń oszczędziłem, a teraz zrobimy e, przy zachowaniu odpowiedniej procedury, ja go zechcę e, zaatakować. E, oczywiście tu mógłby zrobić inne rzeczy, uderzyć mnie, skontrować i tak dalej. Test przeprowadzamy taki nasz, jeśli chodzi o czas zdobycia broni palnej, na tym się skupiamy. Natomiast bardzo możliwe, zależnie od warunków, że byłyby tu lepsze rozwiązania niż iść po broń palną, pomimo tej yy, większej odległości. Tak, więc mamy tutaj. Co tam, grubasku?
Cofnij się, cofnij się, cofnij się, cofnij się, cofnij się, cofnij się, powiedziałem.
Ale co cofnij się? Ale czemu mam się cofnąć? Hej! Hej, ale czemu ty mnie odpychasz? To jest naruszenie, to jest naruszenie moich praw.
Bo masz się cofnąć. Masz wykonywać polecenia moje. Masz, masz się, masz się wycofać, cofnij się, powiedziałem.
Jak, ale co mi jakie polecenie? Wybiegliśmy trochę z kadru, ale yy, zdążył, może jeszcze raz zdążył. Co zrobimy tego tu pod skosem, że jak będziemy odchodzić, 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 to jeszcze nas kawał będzie widać, że e, zdążył dobyć broni, pierwszy strzał się ześliznął, także na razie moja relacja, bo nie jestem pewien, czy to było widoczne. Ten pierwszy strzał się gdzieś tam ześliznął po głowie, zdążył dobyć broni, był skulony, przy, przy, e, przy, przywdział, przy ten, przy, przybrał pozycję odpowiednią. Tutaj broń wysoko na żebrach, przy cycku, zależy jaki to ma tam zasięg i mobilność. Tu odsłonięty, w razie czego bezpiecznie mógłby oddawać strzały, bo albo poszłyby w ziemię, fakt, że jest szansa na rykoszet, ale wtedy już energia pocisku jest zmniejszona, albo po prostu tu w dół, że przechodziłyby i nawet jeśli przejdą przez ciało, to zejdą sobie tam gdzieś w glebę.
Może też być po prostu tu, że idzie tu. Zamknij.
Tak?
Tu, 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 tu.
Teraz po czym poznać, czy to jest sytuacja do tego, żeby strzelać, a e, jednak wyciągnąć tą broń na wszelki wypadek, ale jednak nie użyć jej do strzelania, czyli nie użyć broni, a jedynie ją wykorzystać. Jeśli będziemy się trzymać e, nomenklatury fachowej.
Mhm.
Jeśli będziecie obici w walce, e, przygotowani, zachowacie więcej tego chłodnego umysłu, to jest jedna rzecz. Kolejna rzecz, dzięki, te, dzięki temu będziecie w stanie szybciej odczytać, czy te uderzenia coś wam zrobiły, was naruszyły, jest szansa, że was znokautuje, padniecie i nie wiem, zabierze wam broń, zabije, yy, użyje broni do popełnienia przestępstwa. Czy w miarę kontrolujecie sytuację, sięgnęliście po broń, nic te uderzenia wam nie robią, to wtedy elegancko uderzenie yy, zamkiem, czy lufą, czy tak, wyprowadzić.
Tutaj może być.
Hop.
Tu.
Tak.
Nawet na odrew można. Z zamka tutaj na zawiasie. Fajnie.
Generalnie jest to kawał stali, gdzie nie traficie i czym nie traficie, będzie bolało.
Mosiądz.
Będzie bardzo bolało. A czy same te, co, zamek stalowy.
No, mosiężna klamka.
Jakiś ten. Także, także, także będzie, będzie bolało, natomiast to, to, tylko to wymaga znowu treningu w walce wręcz, nie po to, żeby się tłuc z kibolami, ale po to, żeby w takiej sytuacji właśnie nie spanikować i nie strzelić, jeśli to nie będzie absolutnie konieczne. Chociażby po co, jak już macie kompletnie w nosie łobuzów, mniejszych bądź większych, tych większych to no nie wiem, nie, nie wyobrażam sobie, żeby ich nie mieć w nosie.
Hmm.
Natomiast no, jakieś tam podobno prawa też mają. Um, ale po prostu nawet jak już was nic i kompletnie nie interesuje, to chociaż po to, żeby potem nie wypełniać tony papierów i nie odpowiadać na milion pytań, tak? Warto by było w większej ilości sytuacji wykorzystać broń, o ile w ogóle, a nie jej użyć, czyli nie oddać strzału z intencją i w kierunku celu.
Dokładnie.
Tak? Eee, dobrze. Coś jeszcze? Jeszcze raz? Jeszcze ten? Coś, coś powtarzam?
Mówiłeś, że ten dystans będziemy powtarzać, żeby był widoczny gościem?
Aha, tutaj, tak. Powtórzymy i zwiększymy jeszcze dystans, będzie jeszcze, ba- jeszcze bardziej wąs, jeszcze mniej siłowania się ze mną, jeszcze, jeszcze bardziej.
Chyba że jak wszyscy wiedzą, o co chodzi, to możemy przekręcić przejść nawet na, na koniec sali, to będzie jak największy kadr, nie?
Ale będzie, ale będziemy mało widoczni. A tu będziemy się oddalać w tą stronę.
Tak?
Zaczniemy stąd.
Mhm. Wejdź, wejdź.
I będzie... Nie, to mnie nie musi być widać, bo tu będzie tam rozmowa sobie, tak?
Aha.
Jeszcze większy dystans, nie zatrzymuj mnie, tylko odbijaj się ode mnie, idziesz do tyłu i sylwetka, tak?
Mhm. Tak.
A co tam masz? Widziałem cię przygotowany do służby.
Cofnij, cofnij się, co ci powiedzieć?
Nie będę się cofał, co?
Cofnij się, cofnij się, cofnij się, bo takie masz polecenie. Wykonuj polecenia, powiedziałem.
Nie będę wykonywał poleceń, bo mi nie dałeś żadnych, żadnych poleceń.
Cofnij się, cofnij się. Masz się cofnąć.
Ty miałeś się cofać, odbijać się ode mnie. <laughs> Jeszcze raz, cięcie. Dystansujesz się bardziej, tak? Jeszcze bardziej się dystansujesz.
Tak.
Podchodzę, dystansujesz się i ten jest.
Tak, ta ofensywa.
O właśnie, jeszcze dalej, jeszcze, żebym ja nie mógł sięgnąć.
Cofnij, cofnij się, cofnij się.
Nie będę się cofał.
Cofnij się, powiedziałem.
Co? Wypierdolę ci zaraz, kurwa, sięgnąć.
No to spróbuj.
Tak, pięknie było widać w kadrze. Zdążył sięgnąć, ja go zahaczyłem tylko tak końcówką rękawicy gdzieś na głowę.
Fajnie.
Tutaj, że widzimy, co, co to zrobiło? Obróciło mu kask, więc on nie dostał w głowę, tylko trafienie siadło gdzieś tutaj na kask, dlatego go obróciło na głowę.
Dlatego go obróciło na głowie. Także dystans warto jest mieć. Choćbyście nie wiem, jak szybko dobywali tą broń, jak szybko oddawali strzały, dublety. Tak, dobra, to ściągnę, ja już zostanę sobie sam do czasu y, make-upu. E, e, czy jak dobrze walczycie wręcz, dobrze jest mieć trochę więcej czasu na tą reakcję, dobrze jest mieć e, no te parę, kurde, pół sekundy więcej czasu na reakcję, gdzie stąd do dania w japę i znokautowania, to jest i to u niewytrenowanych osób, ten czas nawet zero przecinek dwie sekundy, to jest szybciej niż mrugnięcie powiekami, to jest szybsze niż to. To pół sekundy czasu więcej, czy, czy nawet te zero przecinek dwie czasu więcej, tak jedna czwarta sekundy czasu więcej, to już jest to, że on nie chybi tym pierwszym strzałem. A jak nie chybi tym pierwszym strzałem, to znaczy, że już nie będzie elementu zaskoczenia. Jak ja nie widzieliście, co było, jak był zaskoczony? Lekko pyknąłem, od razu jest gleba. To samo miałem ja. Patrzymy na wideo z moim bratem, tak? Także tu widzimy, nie jest reżyserka, widzimy się pierwszy raz.
Mhm.
Eee, tak to po prostu zadziała. Dlaczego? Bo był zaskoczony. Jak nie był zaskoczony, miał te zero przecinek dwa więcej, już przychylił głowę, już się przygotował, już te uderzenia nie robią takiego efektu, już ma czas podjąć działanie, wykorzystać szkolenie.
Kiedyś, kiedyś w takiej jednej książce starej policyjnej, tam były tematy amerykańskie akurat, była jakaś opowieść przytoczona z protokołów amerykańskich gliniarzy, że mieli problem z jakimś tam małym gościem z, ze wschodu, tak? Niski, żylasty, doszło tam do jakiejś takiej szamotaniny chyba przy interwencji lub na komisariacie, coś mniej więcej tak, takie było. Ja spróbuję to wrzucić potem Damianowi, dam ewentualnie tekst do, do wrzucenia, bo to było z książki. E, taktyka strzelecka chyba jakaś, bardzo stara, bardzo stara pozycja to była. E, I tam było coś takiego, że tu tam wykręcają go, iluś tam gliniarzy nad nim pracuje, tak? W pewnym momencie któryś chwyta łom, chwyta łom i z pełnego zamachu okazało się potem Rosjanin, Rosjanina, który tam wywodził się z, z armii, tak, radzieckiej, z, z, jak to się mówi wtedy, specnazu, tak, wszyscy są specnaz. E, dostaje przez łeb, pada, a nagle się budzi. Dlaczego? Bo okazało się, że minimalnie skręcił głowę i potężne walnięcie łomem tak naprawdę rozcina mu niegroźnie skórę. Gościu pada oszołomiony, potem się budzi, no ale już całkowicie zakajdankowany, tak? Już, już uziemiony. I tu był ten sam efekt, że po prostu to się ześlizgnęło, nie było tego Bum w głowie, tylko było takie przejazd, przejazd.
No takie uderzenie z, z, przez zamach to już by nie było boom w głowę, tylko byłoby boom z głowy, bo to byłaby jak arbuz by pękła.
No, no. Ja to było, to był faktycznie taki prześlizg, pa-, pacnięcie, że, że ten obraz po prostu nie zaskoczył yy, w oczach, tak?
Mocno fartownie, kurde, przecież no.
Nie, nie zatrząsł się nawet, tylko powiedzmy przechylił mnie. Pełna świadomość była tego, tak? Ale tu już odpychając, tak jakby ta część mojego ciała była na to przygotowana, tak? Ona już się ustawiała tutaj do, do skrętu, do, do przyjęcia, do zasłony tutaj.
Zresztą jak zauważycie, jak stoi normalnie, hop, jak wyprostuję rękę, żeby tą proszę nie podchodzić, to ten bark, nie, nawet nie rób tego celowo, ten bark i tak już podchodzi w górę i już po części, jeszcze nie tak jak powinno, ale już i tak częściowo tutaj yy, żuchwę zasłania, a jeszcze jak sobie go podciągnie celowo, celowo wyżej, czy pochyli, pochyli po prostu głowę yy, w ten sposób, że tutaj, ale proszę nie podchodzić, tak, zostań na miejscu, to tu już widzicie normalnie cała żuchwa tutaj yy, jest zakryta.
Mhm. Trajektoria.
I, i ten, także procedury, procedury, działania takie, żeby jak y, najmniejsza ilość naszych działań pokrywała jak największą ilość możliwych y, sytuacji, tak? W ten sposób należy działać, po to się powinno ustalać y, procedury. Może jeszcze tylko na szybko, na sam koniec, ja jeszcze coś tak powiem, bo to przy tych, przy tych zatrzymaniach mieliśmy o prowadzeniu, ale przy zwykłym staniu, ja to mam nagminnie, jak mnie, no wiecie jak wyglądam, jak mnie zatrzymują, albo jakiś taki drobny mandacik do zapłacenia, bo tam pięć kilometrów za szybko jadę. Jak je, i, i to jest u osób, to jest nasze naturalne zachowanie. Praworęczni stają prawą stroną, jak coś chcą bardziej, leworęczni lewą stroną, tak? To jest ok, jeśli ja nic nie mam, on nic nie ma, prawa ręka szybciej troszkę zareaguje, jak jest to moja główna ręka. Natomiast jeśli ja tutaj mam klamoty, jestem funkcjonariuszem, czy policji, czy, czy ochrony, czy czegokolwiek, no to ja mu udostępniam narzędzie i teraz jeśli ktoś mnie spisywał z, z, z jakiegoś tytułu i podchodzi do mnie w ten sposób, w tak krótkim dystansie, patrzy tu w notatnik i tu coś tam sobie grzebie, czy wypisuje mi ten mandat i stoi prawą stroną do mnie, to jest niedobrze. To jest niedobrze.
Mimo, że w notatnik jest.
Tak, bo nawet jak tu i mam wizję jego rękę, to po prostu zanim skumam, że ta jego ręka leci w moją twarz, to już będę leżał znokautowany, tak? Bo wizja skupiona, a tej używamy do pisania, jest w mózgu połączona z ośrodkami, z tymi ośrodkami, które powoli analizują informacje, tak? No, kiedy skupiamy wizję? Kiedy chcemy coś dokładniej zobaczyć, tak? Więc to jest logiczne, nie? Że w mózgu to są te wolniejsze ośrodki, które za precyzyjną identyfikację odpowiadają, tak?
Warunki atmosferyczne.
Więc ja jestem przestawiony na ten tryb powolnego myślenia i nagle tu coś się wydarzy i, i, i do, dostaję, sięga po broń i tak dalej. Ile by się zmieniło, jakbyśmy stanęli tak? Ja podejmuję czynności, coś tam zaglądam, znowu widzę jego mocniejszą stronę, moja mocniejsza strona i strona z narzędziami jest dalej. Nie stoję tutaj, tylko stoję dalej. Tak, proszę, ktoś podchodzi, bo coś chce, ale yy, rozumiem pana wzburzenie, rutynowa sprawa, naprawdę, yy, proszę zostać na miejscu, dobrze? Przyjąć to na siebie, bo ja jestem jakimś tam introwertykiem, zamknięty sobie, coś tam, coś tam, tak. Mam lęki z dzieciństwa, bo, bo pan wysoki, a mi zabawki zawsze na głowę spadały i mam ten... Można coś pościemniać, na pół rozładować atmosferę, zostać daleko, jak już chcecie pisać tutaj, tak? A i tak nawet jak macie dystans, polecam sobie stanąć tu. Zresztą nie tylko ja polecam, bo yy, wtedy łatwiej zauważyć ruch całego ciała.
Mhm.
Tutaj zauważę może ruch ręki, niewiele to mówi, nie wzbudza takiej reakcji. Tutaj widzę, idzie do mnie, hej, ale naprawdę, proszę, niech mi pan da czas, szybciej to skończymy, pójdziemy do domu, na browarka, tak i ten, lecimy, nie?
I to przede wszystkim sprawdzanie tych dokumentów. Tak. I patrzenie tylko tak, jak się sprawdza zdjęcie, tak? Pod, podstawa podstawy podstaw.
Nowy cykl, bo tam ktoś nagrywa, ktoś, podstawy podstaw, a my zrobimy podstawy podstaw podstaw.
Tak? Że przed sobą i oceniamy od razu, widząc delikwenta i jego dokument ze zdjęciem, tak? Dopiero sobie składamy, możemy sobie pół kroku, w tym momencie przechodzimy do pisania, tak? Tu widzimy cały jego obszar działania. Ręce, nogi nawet, tak?
Tu, tak? Czyli tu, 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 gdzie najprawdopodobniej będzie ukryta broń, czyli obręb miednicy pasa i, i, i same, same ręce.
Wszyscy, wszyscy chyba wiedzą, że... A nawet jak będziemy pochyleni, będziemy patrzeć na dolną połowę ciała tutaj, wykonując swoje czynności. Jeżeli gość będzie chciał się zbliżyć i zrobić doskok, dokrok, dać nam z bani, tak? To my jesteśmy delikatnie pochyleni. I on sobie szybciej rozwali swoją twarz o naszą tutaj głowę.
Czapka.
Nawet jak będzie chciał uderzyć, tak, że stara, stara, stara ta, stara technika walki na gołe pięści, tak, że wystaw czoło.
Orzełka. Orzeł, orzełek go pokara. Tak.
Masz połamaną głowę.
Pocelować, oczywiście. Tak? Także parę takich, parę takich porad, niuansików, szpasików.
Od nas, od...
Bo jeszcze, jeszcze jeden, jeszcze, jeszcze, jeszcze jedna kwestia.
Jeszcze, dobra. To czekaj, to już, to już muszą zacząć płacić, bo już za dużo będzie.
Jeszcze jedna kwestia, co mnie się akurat zdarzyło osobiście na półpiętrze bloku dziesięciopiętrowego, kiedy żeśmy wchodzili, to osoba między dwadzieścia pięć a trzydzieści, tak, lat, w, w takim wieku, znana z, z chorób psychicznych i ogólnie jako dopalacz, tak, no stop, gdzieś tam przewijał się jako naćpany po karetkach, po klatkach. Gość chudy, tak, powiem, mizerna budowa ciała, ale tak, dłuższe włosy, loczki, zawsze bluza z kapturem, mniej więcej, no tak, no, wejdzie dwóch gości na pół piętro, klatki.
Wygląda jak filmowy ćpun. Tym tam wszyscy tak wyglądają. Takie włosy takie tu dotąd, kaptur i taki...
Tak, tak, typowo, tak. Brakowało mu tylko, wiesz co, zakoli pod oczami, żeby był naprawdę requiem dla snu.
I jeszcze, ewentu ewentualnie yy, tuszu do tych, kurde, tam specjalnie.
Tak. I e, mając kamizelkę, wtedy jeszcze na sobie taktyczną, tak, nie, nie tam, tam co jest blacha taka, tylko normalnie krój był tutaj zapinany, tak, na, na klipsy.
Mhm.
E, z gościem, no nie da się tego złapać dystansu mniej więcej na, na, na półpiętrze, tak, to nawet nie było przy windach, tylko na tym takim zejściu. <clears throat> E, dystans może mniej więcej taki, gościu tak, dostaje jakichś tam dziwnych swoich omamów, przeżyć, coś ci tłumaczy, coś ci nie tłumaczy. On zaczyna grzebać w tych włosach, tak, skrywać ten, yy, skrywać twarz w dłoniach. O Boże, o coś tam tego, yy, albo ja nie mam domu, a, albo bo ten, bo mi brakło na towar, a, ale ja tutaj stąd coś tam. I w tym momencie gość yy, odkrywa twarz, jak jest ten dekolt, tutaj był krój tej kamizelki, on dwoma rękami za tą kamizelkę złapał. I gdyby był obcykany pewnie, bo on się tylko szarpał, tak? To akurat weszły tam kciuki, gałki, kolano, zejście było przyduszenie delikatne, tak? Na, i to nie było przy...
Dobrze, nie mów za dużo, żebyś, bo też zaraz przyjdzie do tłumaczenia się.
<laughs> nie było... Ale to i tutaj od razu uprzedzam, że to nie było duszenie, duszenie, jako w, w obrębie tutaj szyi, to może źle nazwałem, nie duszenie, tylko yy, uci, ucisk, ucisk, ucisk na zawias, tak, że był odchwyt i tutaj częścią, częścią tutaj kościstą na, na żuchwę było dociśnięcie, tak?
Chwyt do, chwyt do duszenia, tak? Ucisk na żuchwę. No, nie, nie wygodne.
No. I w tym momencie już sobie usiadł, delikatne już było, no, ale no gdyby tak i tak, i by mnie trafił, no to, to by było kiepsko, tak? Także trzeba na to patrzeć, co ludzie kombinują i nawet jak robią tak, czy dziwne ruchy, czy robią tak, zamach tego, drapie się po głowie, co to jest? Nawet jak to się...
Jak Bruce Willis tam klamkę miał przyklejoną, kurde, na, na, na plecach, nie?
A to też miał gościu ostatnio gdzieś tam we Francji, czy gdzieś pod kapturem.
Widzicie?
Pod kapturem na karku, ale stereo nawet.
Dlatego to, co...
Wiesz, wiesz co to było stereo zawsze?
Tak, o, Kurde, tak.
To Czemu by tak
Czy, co, czy cokolwiek ukrywacie? Aha, już i tak się gość rusza, jego ruchy nie wzbudzają jakiegoś tam specjalnego podejrzenia.
przerwać nawet to?
Ruchy same w sobie nie, ale czy to jest norma dla tej sytuacji? Przypominam, tak macie określać yy, potencjał niebezpieczeństwa danej sytuacji, tak? Szukać punktów, które są niepasujące do sytuacji, tak? Pasujące w sytuacji, czy, czy, czy to jest? Nie, to nie pasuje. Albo czy stwarza to jakieś zagrożenie? Wy macie tą wiedzę. Tak, jak chłop tu zaczyna coś, coś robić, się miotać, kombinować, coś ten, to są oznaki podenerwowania, tak? Czy przeczesuje włosy, wentylacja, czy się buja i tutaj znaczy, że yy, to jest autouspokojenie, tak?
No i
To nie jest tak, że mówimy, się odcina od sytuacji. Poniekąd tak, gdzieś tam jest ten element, ale on się uspokaja. Jest oznaka zdenerwowania. Trzeba reagować w odpowiedni sposób.
to też jest psychologia werbalna, tak? Bo no, interwencja składa się dobry partner, umiejętności fizyczne i psychologia. Nie musisz zawracać sobie głowy tym, co on tam biadoli, ale na konkretne słowa, które wypowiada, coś mogą znaczyć. Bo jeżeli robi jakieś dziwne ruchy, to nawet odstępujesz od, od tutaj jakichś notatek i innych tam, zajmujesz się gościem, no ale ile razy tak może być, tak? Jak będziesz na wszystko reagował. Prowadzi swój monolog, też musisz wyłapać pewne słowa, które mogą...
Słowa czy intona, intonację pewnych tych, tak?
E, tak, e, że tą ty, tyka, tyka, tykanie wyłapać.
Jeśli tonacja się zmienia, ryt, rytmika się zmienia wypowiedzi, tak? Jeśli nagle zaczyna, zwolnił i tak za nim mówił, tak? Czyli często jest tak, jak się szykujemy do czegoś, jest takie, yy, czy jak walczymy, tak? I, i często ludzie zanim wyprowadzą uderzenie, to jest chodzą, chodzą, chodzą i nagle jest i dopiero atak, tak? Tak samo jest tutaj, jest mówi, no panie władzo, bo wie pan
No.
i se szpileczkę wyciągnął, kurde, tam z tych kłaków, tak? Bo tak może być. Czy cokolwiek innego, tak? Czy szykuje, bo obserwuje, czy ten, tak? Jest skupiony, tak? Albo zaczyna coś przyspieszać, tak? Z rozmową, tak?
Może być tak, że będzie siedział, siedział na ławce.
Jest pobudzony. Natomiast przed atakiem najczęściej, ale to tak naprawdę powyżej dziewięćdziesiąt procent występuje uspokoje, uspokojenie, wyciszenie, jest taki faza takiego zamarcia takiej sytuacji, się robi taka, taka jakby pustka taka w, w otoczeniu, tak?
Mm. A to tak jak w grach, kiedy jest za cicho w grze jakiejś tam horrorowej, to znaczy, że jest coś źle, coś się stało.
Coś się, coś się dzieje. Tak jest, tak jest.
O,
Także uważajcie. Dobra, musimy lecieć, bo, ja się, bo, bo pędzimy tam w następne, w następne miejsce.
dobra. No.
Także moi drodzy, rośnijcie w siłę, bawcie się dobrze, korzystajcie i bądźcie bezpieczni zawsze.